Święto Gminy Trzciana to czas wspólnego świętowania, spotkania się ze sobą, wspólnej integracji. Jest to też radość, radość z działalności, prężnej działalności gminy Trzciana. Z Koła Gospodyń Wiejskich zapraszają Państwa na degustację. Zatem korzystajcie, jest to kolejna atrakcja, o której nie wspominałam, a właśnie nadszedł ten moment, ten odpowiedni czas, by Państwa do degustacji zaprosić. Drodzy Państwo, korzystajcie z wszystkich atrakcji przygotowanych w dniu dzisiejszym, w dniu Święta Gminy Trzciana. Przypominam, wspaniałości zaprasza mała gastronomia, coś dla podniebienia, coś dla ciała. Oczywiście dla dzieciaków miasteczko zabaw. Zapraszamy również do stoiska przygotowanego, reprezentującego lokalną grupę Doliny Raby. Tam można zobaczyć stroje regionalne, podziwiać, oglądać, zamawiać, kupować. No i oczywiście, jeżeli Państwo są zaciekawieni, zainteresowani, to pytać, pytać, bowiem osoby bardzo kompetentne odpowiedzą na wszystkie Państwa pytania. Można powiedzieć, przygotowany przez nauczycieli i uczniów Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Trzcianie.
Szanowni Państwo, miło mi po raz kolejny powitać Państwa na dorocznym święcie gminy Trzciana. To święto obchodzimy od 18 lat, bo tyle lat już istnieje reaktywowana gmina Trzciana. Dzisiejsze święto jest świętem wszystkich mieszkańców, którzy czczą swoje sukcesy, świętują swoje sukcesy związane z codziennym działaniem na terenie naszej małej ojczyzny. Pani Beata mówiła o tych rankingach, w którym gmina dzięki bardzo dobrej współpracy z mieszkańcami osiąga w rankingach zewnętrznych. Również staramy się wykonywać na rzecz naszych mieszkańców wszystkie inwestycje, które są możliwe w ramach rozbudowy infrastruktury. Nie bez znaczenia jest również i to, że udaje nam się ściągać zewnętrzne środki, środki unijne, środki samorządu województwa, dobrze współpracować z powiatem. Ze swojej strony pragnę podziękować wszystkim tym, którzy pomagają nam w zdobywaniu tych środków, a więc na szczeblu centralnym, na szczeblu wojewódzkim, powiatowym czy gminnym. W imieniu własnym i w imieniu mieszkańców naszej gminy pragnę gorąco powitać przybyłych na dzisiejsze spotkanie gości. Serdecznie witam Andrzeja Sztorca, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Jest mi niezmiernie miło powitać ministra w rządzie, pierwszego ministra w rządzie obecnego premiera, profesora Zbigniewa Ćwiąkalskiego, któremu jesteśmy winni wiele za pomoc w pozyskiwaniu środków i wszelką pomoc, jaką dla tej gminy od pana ministra otrzymujemy. Gorąco i serdecznie witam doktora Stanisława Sorysa, wicemarszałka województwa małopolskiego, dzięki któremu również masę środków unijnych spłynęło na teren gminy. Gorąco i serdecznie witam Jacka Pająka, starostę powiatu bocheńskiego, wraz z jego Zastępcą wicestarostą Tomaszem Całką, członkiem zarządu powiatu Robertem Rojem, przewodniczącym Rady Powiatu Jarosławem Marcem, dyrektorem Zarządu Dróg Powiatowych w Bochni panem Adamem Korta. Również kieruję słowa podziękowania za dobrze układającą się współpracę, chociaż jak codziennie kontaktujemy się, tych potrzeb na terenie gminy jest jeszcze wiele, wiele. Możemy wszystkie środki powiatowe zagospodarować u siebie. Serdecznie i gorąco witam pana Mariusza Dymurę, komendanta powiatowego policji wraz z małżonką. Witam serdecznie. Witam gorąco Bogusława Wiśniewskiego, dyrektora Agencji Rynku Rolnego w Krakowie. Serdecznie witam przedstawicieli organizacji politycznych powiatowych, a więc Henryka Czecha, prezesa PSL-u na szczeblu powiatowym. Witam starostę jako starostę, ale równocześnie witam go jako prezesa struktur PO w powiecie. I witam Józefa Mroczka, mojego sąsiada, przedstawiciela struktur powiatowych Prawa i Sprawiedliwości w Bochni. Pragnę powitać przybyłych kolegów samorządowców. Jest wśród nas burmistrz bocheński, pan Stefan Kolawiński z małżonką, którego serdecznie witam. Serdecznie witam sąsiadów, pana Jana Kuliga, wójta gminy Łapanów i Jerzego Błoniarza, wójta gminy Żegocina. Witam panią dyrektor Banku Spółdzielczego Rzemiosła Oddział Trzcianie, panią Lucynę Stawarz. Serdecznie witam orkiestrę dętą z Leszczyny pod dyrekcją Włodzimierza Pietrasa. Jak co roku zawsze uświetniają nasze święto. Witam Tadeusza Olszewskiego, przedstawiciela Zarządu Powiatowego Ochotniczej Straży Pożarnej w Bochni, ale równocześnie obsługującego pod względem medialnym naszą imprezę. Gorąco i serdecznie witam radnych, sołtysów z naszej gminy wraz z przewodniczącym Rady Ryszardem Śliwa. Witam dyrektorów szkół i wszystkich kierowników jednostek organizacyjnych gminy. Witam zarządy jednostek OSP i mieszkańców gminy oraz przybyłych gości. Szczególnie serdecznie pragnę powitać radnego powiatowego, który jest wśród nas i dzięki któremu też sporo możemy zawdzięczać, pana Wiesława Kukle. A tak się składa, że siedzi obok pani sekretarz. Witam panią sekretarz gminy Danutę Wichniak-Dudkiewicz.
Witam wszystkich strażaków na czele z komendantem gminnym panem Stanisławem Piaseckim. Proszę Państwa, myślę, że Państwo oczekujecie dobrej zabawy. W związku z tym, dziękując wszystkim gościom za pomoc w ściąganiu pieniędzy i realizacji wszystkich inwestycji, dziękując mieszkańcom za zaangażowanie w dniu codziennym w pracę na rzecz własnego gospodarstwa domowego, a tym samym na rzecz gminy, chcę życzyć, aby dzisiejsze pozostałe godziny na tej uroczystości upływały pod znakiem wspaniałej zabawy. Czego życzę sobie i Państwu. Dziękuję bardzo.
Święto gminy, a szczególnie gminy Trzciana, która po reaktywowaniu już ma 18-letnią historię swojej działalności, jest zawsze wydarzeniem wielkim. Na wstępie usłyszeliśmy trochę danych na temat rozwoju tej gminy, pozyskiwanie środków i trzeba powiedzieć, że wasza gmina wyjątkowo dobrze sobie radzi. Dalszego rozwoju i sukcesów w odbudowie, w rozbudowie waszej gminy. Dziękuję bardzo.
Cieszę, że mogę uczestniczyć w imieninach, jak tutaj pan wójt powiedział, bo 18 imieniny to są już urodziny, to są już bardzo wyjątkowe urodziny, to już jest ta dorosłość i tą dorosłość widać na co dzień, jak się tutaj tędy przejeżdża, właśnie przez Trzcianę, że przede wszystkim są bardzo pracowici ludzie. Przede wszystkim za to chciałem wam bardzo serdecznie podziękować i pogratulować, bo dzisiaj tych środków europejskich jest dosyć sporo, natomiast nie wszyscy umią po nie sięgać. Ja jestem przekonany, że tak jak do tej pory udawało się to tutaj na terenie gminy, że będzie również i w przyszłości, bo to jest też bardzo ważne, że dzisiaj spotykamy się, świętujemy. Bardzo często rozmawiamy w naszej dzisiejszej rzeczywistości poprzez komórkę, poprzez internet. Bardzo rzadko się spotykamy, a bardzo często brakuje nam właśnie takiej rozmowy i bycia razem. Rozmawianie o problemach, ale cieszenie się również tym, co udało się w tych ostatnich latach zrealizować. Myślę, że gmina Trzciana ma się z czego cieszyć, bo tych powodów jest bardzo wiele. Ile udało się w ciągu tych 20 lat zrealizować. Wystarczyłoby przywołać stare zdjęcie, jak Trzciana wyglądała przed 18 laty i to jest na pewno wielki powód do dumy, do radości.
To jest tak, że pewnie wszyscy jesteśmy sympatycznie rozczarowani przede wszystkim tym, jaka jest dzisiaj pogoda, bo w ciągu ostatnich lat różnie to bywało, ale ta dobra pogoda i te 18. urodziny, o których powiedział pan marszałek, To dobry klimat dzisiaj właśnie do tych spotkań, do spotkania samorządowego, do dyskusji o tym, co zostało dokonane i co jeszcze do zrobienia pozostało. Szanowni Państwo, dzisiaj, kiedy spotykamy się i mówimy o pewnych działaniach, o pewnych projektach, o pewnych zadaniach realizowanych tutaj, na terenie gminy Trzciana, przez województwo, przez państwo, przez powiat, przez gminę, to chyba wszyscy czujemy, że jest tutaj wykonywana naprawdę dobra robota. Szanowni Państwo, za dotychczasowe osiągnięcia i dziękuję, i gratuluję. No i pewnie obiecuję, że na tym nie skończymy. Miłej zabawy, sympatycznych 18 urodzin.
Szanowni Państwo, tegoroczna edycja rozgrywek o Puchar Wójta Gminy Trzciana w piłce nożnej przebiegała po raz 14. Mecze odbywały się, tak pan wójt wspomniał, przez 3 tygodnie. Mecze były zacięte i nawet dzisiaj nie zabrakło emocji, padło sporo bramek w meczach finałowych. I tak, miejsce trzecie w dzisiejszych rozgrywkach, mimo iż drużyna Rdzawy prowadziła 3-0 i 4-1, drużyna Kierlikówki doprowadziła do remisu 4-4 i zwyciężyła w rzutach karnych, dlatego prosimy przedstawicieli drużyny Kierlikówki o przybycie na scenę tutaj, odebranie pucharu za zajęcie trzeciego miejsca.
Drugie miejsce w tym roku w rozgrywkach o Puchar Wójta Gminy zdobyła drużyna, która miała przygotowany puchar za pierwsze miejsce, ale niestety prawda okazała się okrutna, dlatego zapraszamy Kamionną po puchar za drugie miejsce.
Zapraszamy przedstawicieli Kamionnej. Są
Oj, chyba nie są.
pewno zmęczeni po meczu. <laughs> Nie chcą się pokazać panu wójtowi pewnie.
Zapraszamy zatem zwycięzców tegorocznych rozgrywek, drużynę ze Trzciany. Witamy serdecznie. Prosimy o podejście po odbiór pucharu i dyplomów.
Chciałem tylko dodać, że drużyna Trzciany zdobyła ten puchar po raz szósty. Poprzednio w 2005, 2006, 2007, 2010 i 2012 i teraz w 2013. Dzisiaj w meczu finałowym pokonała drużynę Kamionnej. Nie wiem, czy powiedzieć wynik, panie wójcie. 7-1. Zapraszam.
I zapraszam panie z Koła Gospodyń Wiejskich Przyjazny Ujazd. Koło Gospodyń Wiejskich przygotowało w dniu dzisiejszym specjalną degustację i za to należą się duże brawa. A drodzy Państwo, zapraszamy panie, zapraszamy i zapraszamy pana wójta. Pan wójt rozdał i ufundował puchary w turnieju piłki nożnej, a panie z Koła Gospodyń Wiejskich Przyjazny Ujazd chcą w dniu właśnie osiemnastki Trzciany wręczyć taki specjalny upominek wyjątkowy dla pana wójta. Jest to własnoręcznie wyhaftowany herb gminy Trzciana. Jest to upominek, niespodzianka dla pana wójta.
Proszę Państwa, jestem niezmiernie uradowany tym prezentem, ale jeszcze bardziej mnie cieszy fakt, że w Ujeździe powstała oddolna inicjatywa powołania Koła Gospodyń Wiejskich. Przed kilkunastoma laty albo przed kilkudziesięcioma laty w każdej wsi działały koła gospodyń wiejskich. Jak starsze pokolenie pań odeszło na zasłużoną emeryturę, młode kobiety nie chciały działać w tym zakresie. Dopiero w Ujeździe z inicjatywy pani sołtysowej, pani Bożeny Kowalczyk, zostało powołane to koło gospodyń wiejskich. Wzięły panie udział już w prezentacji w gminie Biskupice. Dzisiaj prezentują się przed własną publicznością. Dziękuję im serdecznie, gratuluję pomysłu i obiecuję wsparcie w dalszym rozwoju. Dziękuję. A myślę, że pozostałe miejscowości pozazdroszczą Ujazdowi i będą taką inicjatywę podejmować. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie i życzymy wszelkiej pomyślności dla pań, by ta ich działalność oczywiście wpisywała się w rozwój i na pewno się wpisuje w rozwój i prężną działalność całej gminy.
Dziękuję, panie Waldku, że przyprowadził pan naszego niesfornego pana Kazimierza. Nie pierwszy raz się tutaj spotykamy. Dobrze, panie Waldku, proszę wyjść, chcę zostać sama z pacjentem.
Dziękuję, dostanę. Będę patrzył, czy nie fika. Jak fiknie, to mu przyltuję i się skończy rozryweczka. Co się patrzysz? Co się patrzysz?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wysoka Izbo, weźcie mnie, puśćcie do domu. Co tu będę stojał? Pójdę se.
Rozumiem, po prostu nie chce się pan leczyć. Droga wolna, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Ale proszę pana, proszę mi jeszcze z tego miejsca obiecać, że pan więcej pił nie będzie.
Dobra, obiecuję. Nie takie rzeczy obiecywałem.
I pani go wzięła, puściła?
Panie Waldku, proszę się opanować.
No ale jak?
No proszę się, no co ja mogę? Immunitet to immunitet.
Co ty ode mnie chcesz? Bo dzwonisz do mnie od 3 dni, o co chodzi?
A, bo nie, bo stary, chciałem ci się pochwalić. Chciałem ci pochwalić. Dostałem pracę. Mam pracę.
No to świetnie, to super! Gratuluję!
Dziękuję. No.
Ty, a co ty teraz robisz?
Dostałem pracę, proszę ciebie, w kuratorium. W kuratorium.
No to kulturka, to do kuratorium cię wzięli.
No tak.
Ty, a co ty tam będziesz robił?
No, a co się robi w kuratorium? Palę zwłoki.
<laughs> Gościu, to ci się pomyliło.
Co mi się pomyliło?
Z krematorium ci się pomyliło.
A jak ja powiedziałem?
Dobra, nieważne.
No, nie ma, spokojnie.
Dobra, to wszystko. Policz punkty. O cały w nerwach jestem.
To już ci liczę.
Tylko nie przechodź żadnego.
Mi nie ufasz, człowieku. Już ci tu liczę, już tu jest.
No ostatnio już chyba nie.
Mhm.
No i ile jest?
Czekaj. Nie, no człowieku, nie jest najgorzej. 6 punktów masz.
Na ile?
Na 10. Na 10.
No.
Widzisz?
To fajnie, to więcej niż połowa.
Elegancko. No.
<laughs> Widziałeś to? Widziałeś?
Ty, nie, na 100.
Ty, jak nas...
Na 100.
A, bo widzisz, nie zauważyłeś, że jest jedynka i 3 zera.
No, to na 100. Ale spokojnie.
No.
Patrz, są dla ciebie dwie propozycje pracy.
No jakie?
Pierwsza w kuratorium. O, to byśmy kolegami z pracy byli. Ale fajnie, masz szufelkę? Tak, ale szufel...
A druga? A druga? Druga!
Dobra, druga. Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego na stanowisku opiekun sikiratek.
Nie no, gościu, ja ci...
Nie, nie, ale spokojnie, Kuba, spokojnie.
Dziękujemy kabaretowi z Grec.
Młodzi, utalentowani, no i oczywiście mega, mega przystojni. Przyjechali do nas z Wadowic, grają ze sobą od 2 lat i będzie ostro, i będzie odjazdowo. Drodzy Państwo, przed Państwem i dla Państwa zespół Soul Taker!
Jak się macie? To fajnie. Jesteśmy Soul Taker i dzisiaj zagram dla was parę piosenek naszych, parę naszych. Bawcie się dobrze. W głowie gra melodia palonych ciał, twojej duszy śnieg przeżywa wszystkich nas. W głowie gra melodia końca dnia, historii tobie kres. Twój popiół sypie się z nieba Śnieg w głowie gra, melodia pełne ciał twojej duszy śmiech przeżyła wszystkich nas. Ile czasu może trwać przywrócenie wiary czas? Ile sobie mogę dać, zanim się obrócę w piach? Czy zapamiętasz mnie? Czy zapamiętasz mnie? Czy zapamiętasz mnie? Czy zapamiętasz mnie?
Dzięki.
Przed Państwem, dla Państwa, polscy Beatlesi, The Postman!
Just let me hear some of the rock and roll music. Any old way you choose it. It's got that beat, you can lose it. Any way Choose it. It's got me rockin' music. If you wanna dance with me, if you wanna dance with me.